Radio Maniek. Twoim radiem. Siemanko mordy, 12 czerwca, mamy dzisiaj środę, idziemy do pracy, ale jest godzina 7:12, no o 7:12 jak zwykle mamy audycję. Dzisiaj w moim programie Witaj Mordo mamy tutaj Karola. Witaj, Karolu.
Siema mordo.
Siema mordo. Słuchajcie, moja morda Karol jest łysy dziś, bo był u fryzjera ostatnio.
No, ja mam dla ciebie pytanko jedno.
Tak, Karol.
Jaki szampon jest najlepszy dla łysych?
Wiesz co, nie wiem.
Cif, bo nie rysuje powierzchni. <laughs>
<laughs> Także używajcie Cifa dziś i idźcie do pracy. Trzymajcie się. Siema, elo.